Siemaneczko, z tej strony Nicolaagi, a dziś <sighs> nagrywam. No. Yy, I tak. <laughs> Mój kotek. Yy, ech. Chciałabym wam przedstawić mój kanał.
When checking it I don't turn off my phone. If you wasn't at home, then where were you?
No.
Tell me who you knew when I ain't never met them.
Mój kanał.
You've been spending more time with your crew than me.
Mam już dwa filmy wrzucone.
What you think I'm such a fool?
O, jeden i drugi. Jedną godzinę temu to wrzuciłam. L P S zaraz będę nagrywać. Tak. To jest przedstawienie mojego kanału. No. Co się na niego napotkacie, bardzo was proszę o subka plus lajka na moim filmie przedstawianym, na którym przedstawiam to. Na razie nikt tego nie obejrzał, więc no właśnie dlatego nagrałem ten dzisiaj film.
No, I want you like this, and I'm thinking that I won't lower myself to
Możecie zobaczyć sobie tytuł. Przedstawienie do filmu, taki wiecie, zaraz wam pokażę. O takie coś. L P S dużej, stacja Zarad i znowu takie coś kolorowate. No, więc ja się z wami żegnam. Bardzo proszę o subskrypcję. Siema, nara i na razie!